Fotografowanie i najlepsze ujęcia. Jak zapewne się domyślacie, Sangsot to raj dla fotografów. Gra światła, niesamowite kształty, wysoka komora, wszystko to tworzy niepowtarzalne kadry. Zalecam jednak, by nie ograniczać się do szybkich ujęć ze smartfona. Jeśli dysponujecie lepszym aparatem, spróbujcie zabrać ze sobą statyw, o ile przepisy i przewodnik na to pozwalają. Zdjęcia długiego naświetlania przy słabszym oświetleniu często ukazują detale, których oko nie zauważa na pierwszy rzut oka. Można w ten sposób uchwycić subtelne przejścia barw i refleksy światła na wilgotnych ścianach. Pamiętajcie jednak o szacunku do innych zwiedzających. Jaskinia, szczególnie w sezonie, bywa zatłoczona, a ustawianie statywu na ścieżce może utrudniać ruch. Spróbujcie znaleźć mniej uczęszczany kąt, by robić zdjęcia bez blokowania trasy. Najlepszy moment na wykonywanie fotografii to zazwyczaj wcześne godziny poranne lub późne popołudnie, kiedy natężenie turystów jest nieco mniejsze, choć zależy to od harmonogramu rejsów. Czy Sangsot jest odpowiednia dla dzieci i osób starszych? Dla osób zastanawiających się, czy odwiedziny w Sangsot są bezpieczne dla dzieci i seniorów, odpowiedź brzmi tak, o ile tylko czują się na siłach, by pokonać schody prowadzące do wejścia.